Jak zła jest najgorsza Pizza Hut w Polsce?
Ogólnie tragedia. Najgorsza pizza, jaką jadłem od lat. Pizza, która smakuje jak karton, na którym go dostajemy. Nie polecam, nie zamierzam wrócić. Nie zamawiać u nich. Naciągacze.
Każdy z was prawdopodobnie zjadł kiedyś kawałek pizzy z Pizzy Hut. I pewnie nie była to najgorsza pizza w waszym życiu, no chyba że byliście w tym lokalu.
Na Google ma opinię 2,9 gwiazdki na 5, co jak na restaurację jest naprawdę słabym wynikiem, a na pewno najgorszym wśród innych lokali sieciówki, których jest aktualnie ponad 150 w całym naszym kraju.
Ale pośród tragicznych jednogwiazdkowych opinii znajdziemy też kilka pozytywnych głosów. Więc gdzie leży prawda? Sprawdzimy sobie dzisiaj, jak to faktycznie wygląda według listy, którą przygotowałem. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Siemano widzowie, no co tam? Pewnie już widzieliście, jak sobie wchodziłem. Ogólnie lokal jest turbo malutki. Jest dosłownie 8 stolików, takich małych, dwuosobowych. Mikro Pizza Hut. Nie widziałem mniejszej. Widziałaś mniejszą, Julka? A wy widzieliście mniejszą pizzę? Czy mniejszą pizzę? Mniejszą pizzę Hut. Jeżeli tak, to dajcie znać w komentarzu. A my bierzemy się za wybór pizzy. Jeśli korzystasz z internetu, dzisiejszy sponsor na pewno Ci się spodoba. Opera One R2 to nowa przełomowa wersja przeglądarki Opera. Nowoczesna, szybka i zaprojektowana tak, żeby ułatwić Ci życie online. Słuchanie muzyki podczas przeglądania bez przerywania pracy? Bardzo proste. Pauzuj, przewijaj i zmieniaj utwory jednym kliknięciem dzięki ich odtwarzaczowi. Mogę nawet odpiąć go i przenieść w dowolne miejsce. Zarówno wewnątrz, jak i poza ekranem przeglądarki. Koniec z przełączaniem kart. Nowa Opera pozwala dostosować styl przeglądarki do własnych potrzeb. Możesz wybierać spośród wielu dynamicznych motywów, takich jak Aurora czy Midsommar, lub dostosować je tak, żeby pasowały do Twojego vibe'u. Każdy z nich zmienia nie tylko wygląd interfejsu, ale animacje, kolory i dźwięki. Masz dość przełączania się między kartami? Teraz możesz odtworzyć dwie karty obok siebie dzięki funkcji podzielonego ekranu. Idealne rozwiązanie dla multitaskerów, streamerów i wszystkich, którzy lubią mieć wszystko pod kontrolą. Wystarczy jedno przyciągnięcie i przeglądarka dostosowuje się do Twoich potrzeb. Jeśli tak jak ja masz otwarte dziesiątki kart jednocześnie, nowe inteligentne grupowanie kart pozwoli Ci grupować je tematycznie, na przykład zakupy czy podróże, i po prostu rozwijać i zwijać, kiedy tego potrzebujesz. Opera ma także wbudowaną sztuczną inteligencję Aria, której możesz zadać dowolne pytanie bezpośrednio w poręcznym pasku poleceń. Wystarczy szybki skrót Command plus ukośnik albo Ctrl plus ukośnik, aby ją otworzyć, a Aria odpowie natychmiast, bez rozpraszania i przerywania. Kolejną niesamowitą funkcją Aria jest generowanie obrazów. Możesz też przesyłać dowolne zdjęcie, Aria rozpozna, co się na nim znajduje i dostarczy Ci potrzebnych informacji dzięki funkcji rozpoznawania obrazu. Opera One R2 to przeglądarka nowej generacji, szybsza, bardziej intuicyjna i w pełni dopasowana do Ciebie. Przekonaj się sam, link znajdziesz w opisie filmu. Tak jak powiedziałem, lokal jest malutki, ale w miarę sympatyczny. No jest tutaj ogólnie głośno, jeśli chodzi o muzykę z kuchni, o to, jak rozmawia sobie tutaj obsługa, więc nie jest taka typowa restauracja. Bardziej jest to taki fast food, chociaż w sumie jesteśmy w galerii handlowej, ale nie jest to galeria handlowa. Jesteśmy podobno na obrzeżach Warszawy. Nie znam się na Warszawie, wzięliśmy Ubera, jechaliśmy do pół godziny i naprawdę jak wysiedliśmy z Ubera, to psy dupami szczekają i jest jakaś jedna galeria, nie? Pośród domków takich tutaj jednorodzinnych. I wygląda to bardziej jak fast food, niżeli jak restauracja, dlatego wydaje mi się, że na taką fajną, nie wiem, na randeczkę tutaj nie przyjdziecie. Na szybką szamę i elo prędzej. Ja w ogóle, widzowie, nie jestem fanem Pizzy Hut ogólnie. Nigdy nie lubiłem tutaj jeść. Wolałem taką napolitańską pizzkę i odrzucało mnie też to, że to jest po prostu grube ciasto, nie? Albo jakieś takie wymyślne po prostu. Więc co, na pewno nie bierzemy dużej pizzy. Musimy sprawdzić przynajmniej dwie. Widzowie, sprawdzimy sobie jedną, bo na drugą mam inny plan. Jedną średnią pizzę. Będzie to pizza Farmerska. 5 dych za pizzkę farmerską, nie? Obsługa jest przemiła. Pan od razu powiedział mi, że o, tak w ogóle dzisiaj jest druga pizza za złotówkę. Ja nie biorę tych dwóch pizzek, bo po prostu no, nie jestem w stanie przejeść dwóch pizz.
I'll have two number nines, a number 9 large, a number 6 with extra dip.
Sprawne zamówienie. 65 zł w ogóle, nie? Za średnią pizzę i lemoniadkę. Trochę dużo ogólnie, ale no nie wiem. Śmieszne w ogóle. Nie wiedziałem, żeby kiedykolwiek było tak podawane. Wygląda to <laughs> jak butelka po kefirze, nie? <laughs> Ale zamknięte było szczelnie, więc spokojnie, nikt wcześniej nie odpijał. O kurde, no woda z cytrynką, średnia woda z cytrynką. 2 na 10. W ogóle patrzę na to. Wybaczcie mi, ale ja nie rozumiem posiadania sztucznych roślin w lokalach. Jak na przykład tutaj właśnie ta sztuczna monsterka. Jak dla mnie to w ogóle obrzydza lokal od razu, nie? Jeżeli jest sztuczna roślina. Tylko żywe rośliny, pamiętajcie. Tak samo tutaj to. Co to kurde jest? Wypadałoby też sprawdzić czystość lokalu, ponieważ uważam, że jest to jedna z ważniejszych rzeczy. Takich właśnie lokali powinny być czyste. Więc jeśli chodzi o stolik, czyściutki, nic się nie kleiło. W ogóle pierwsze wrażenie tego lokalu było takie, że no jest wysprzątany, nie? Jest tu jakby mega luz. Solidnie, jest tu czysto po prostu. Szyby są czyste, no nie, dobra, są zacieki, ale to akurat nie przeszkadza. To, że stolik się nie klei, to jest super. Podłoga jest czysta. Jest tam jeden taki farfocel od mopa ogólnie, ale to... Słuchajcie, ja pracowałem w gastro, byłem kelnerem i mi się też to zdarzało. Normalnie pracowałem w takich, wiecie, restauracjach trochę lepszych, powiedzmy, niż Pizza Hut. I też zdarzyło mi się taki farfocel od mopa, kurde, zostawić i wsunąć go gdzieś tam pod stolik, bo mi się go nie chciało podnosić, więc no, uważam, że to nie jest jakiś, że to nie jest coś, co po prostu wynikło z tego, że lokal nie był sprzątany nie wiadomo jak długo. Kochani, dostaliśmy już naszą pizzę. Niestety nie zdążyłem włączyć nagrywania, jak pani ją poddawała, więc zobaczcie, zerknijcie razem ze mną, jak ona wygląda. Pachnie fajnie, składników jest dużo. Wszystko tutaj jest, tak jak na farmerskiej powinno być. Jest tutaj i papryka, i pieczarki są, i mięsko jest, serek jest, wszystko jest. Przychodzi na papierze, na talerzu, to jest taki mały minus. Przy kasie mamy też talerz taki osobny i sztućce, więc muszę po to pójść. Sorry, chwila, dajcie mi sekundę.
Stolik ma huśtawkę nastrojów ogólnie.
Minus jest taki, że był ostatni talerz. Nienawidzę nigdy brać ostatnich rzeczy. Bo wiesz, nie wiem, ostatni sztuciec na przykład, albo ostatni taki właśnie talerz. Jeżeli tam jest ostatni talerz, to znaczy, że mogło z nim się zdarzyć wszystko dosłownie. Taka jest moja logika, nie? Nie dość, że ostatni ma takie jakieś przebłyski, widzisz to? I
Wygląda, jakby na niego coś pryskało, jakiś tłuszcz czy coś takiego w ogóle.
tak, no, dlatego na nim nie jemy, bo wygląda, jakby był po prostu brudny. I też mamy drewniane sztućce takie, o. Testujemy. Póki gorąca. Zamówienie przyszło kompletne i przyszło turbo szybko. Jakby ja nie zdążyłem nic praktycznie zrobić. Dosłownie powiedziałem o roślince, napiłem się dwóch łyków lemoniadki i dostaliśmy już jedzenie, nie? Więc jest tak. No ale też przez to, że jest mały ruch. Mały ruch w sumie w lokalu, bo jeżeli chodzi o samochody dostawcze, no to widziałem już trzech dostawców, którzy wchodzą i wychodzą, wchodzą i wychodzą, więc dostaw jest mega dużo. Wgryzam się.
Powiem ci spoko. Spodziewałem się dużo gorszej pizzy. Sosik jest. Jeżeli jest jakieś wieczko, które ma coś takiego, że jest, nie wiem, uwalone trochę, jak na przykład po jogurcie na przykład, albo po takim sosie, zawsze muszę w ten sposób to przykleić do talerza, czy do jakiegoś, nie wiem, czegoś tam, że jak to będę podnosił, to mnie nie wyfrunie, bo jakby to było do góry nogami, to ja bym to podniósł, to by wyfrunęło i przykleiłoby się gdzieś. A nuż, nie wiem, uwaliłoby mi sweter na przykład, a tak bym nie chciał, nie? Taki fun fact.
Ogólnie jakbyś sobie wziął ten kawałek pizzy, to byś miał margaritę.
Ten? A no, <laughs> trochę tak. Dupek nie jem aktualnie, bo to jest duża pizka, mam ją zjeść samemu, będzie ciężko. Ale ogólnie, jeżeli chodzi o smak sam pizzy, jakby no jest mega w porządku. W sumie jeśli chodzi o pizzerię, no jakby to jest główna rzecz, tak? Jak sama nazwa wskazuje, w pizzerii najważniejsza jest pizza. Tutaj ta pizza jest, ja uważam, okej. Czy bym jadł ją na co dzień? Nie, no bo to jest Pizza Hut. Ale po prostu ja nie przepadam za Pizzą Hut. Ale jak na Pizzę Hut wypada naprawdę normalnie, nie? Jakby jadłem już w wielu innych Pizza Hut i jadłem gorzej na przykład niż to. Dobra, drogi widzu, chodź ze mną do łazienki, bo teraz na to jest czas, na test łazienki. Przepraszam, a gdzie jest łazienka? Na galerii, dobra, a w którą stronę? W prawo. Okej, więc trzeba niestety wyjść z lokalu. No i tu mam już minus, że trzeba wyjść z lokalu, żeby dojść do łazienki. Jesteśmy. Widzowie, to co jestem w stanie wam powiedzieć, to to, że strasznie śmierdzi w tej łazience. Jest ona też mega turbo straszna, wygląda strasznie PRL-owo w ogóle, jakby wygląda, jakby była wyrwana nawet sprzed 40 lat. Strasznie tu śmierdzi, podłoga jest trochę ubrudzona, ale no jakby no spoko, no tak się zdarza. To jest łazienka w centrum handlowym, nie? Centrum handlowym, kurde, bo to jest takie... Pokażę wam resztę po prostu tej łazienki jeszcze. Sprawdźmy sobie jeszcze, czy jest mydło. Nie jest to piękna łazienka, jeśli chodzi o takie klimaty randkowe. No to jest duży minus, uważam, dla tej Pizzy Hut za to, że nie ma tej łazienki. Więc no jako lokal, kurde, no nie wiem. Zresztą Pizza Hut przyjęła się jako, że to jest taka no restauracja, a nie fast foodzik, więc gdyby to był typowo fast foodzik, to bym się nawet tym nie przejmował, ale jako, że jest to Pizza Hut, jako jest to restauracja, to uważam, że powinna mieć własną łazienkę, nie? Ale nie ma. Lokal mamy w sumie już oceniony, nie ma tutaj co więcej oceniać, bo jest on stosunkowo mały, więc zawijamy się stąd, bierzemy pizzkę na wynos i chyba ocenimy jeszcze dostawę, co? Więc jesteśmy w Pizzy Hut po to, żeby wyjść z lokalu i zamówić pizzę na wynos z Pizzy Hut. No widzowie, więc jeżeli chodzi o lokal, to jest naprawdę malutki, jest naprawdę czysto, więc tutaj duży plusik. Wygląd samej Pizzy Hut, no taki bym powiedział, nie wiem, 3 na 10, bo nie jest to najładniejsza Pizza Hut. Jest to no okej, na szybką pizzkę i siema. Jeżeli chodzi o obsługę, przemili ludzie, bardzo fajni.
Minus za brak łazienki, ale sprawdzimy też jakość pizzy na dowóz, bo o to głównie skarżyli się nasi oceniający.
Nie polecam, pizza zimna jak zwykle, podejście do klienta straszne, człowiek wydaje tyle pieniędzy i dostaje jedzenie, którego nawet psu bym nie dał, bo zawsze zimne.
Więc teraz wbijamy sobie na stronę Pizzy Hut i zamawiamy. Gdzie? Zamawiamy jakiś kilometr stąd, idziemy się przejść, zamówimy sobie pod szkołę, więc dodajemy do koszyka jedną pizzę farmerską i porównamy, czy pod kamerę zrobili nam jakąś fajniejszą pizzkę i może na wynos dadzą jakieś, nie wiem, totalne gówno. Więc wbijamy sobie teraz do koszyka. Opłata za pudełko, za to nie musiałem płacić, więc bardzo nieintuicyjna strona w ogóle. Bym chciał sos zamówić jeszcze. Można tu sos zamówić w ogóle? Jest sos. Sos czosnkowy. Nie można zamówić lemoniadki. Lemoniadka tylko na miejscu. No to już bez lemoniady. Zamawiamy sobie w takim razie. Mamy pizzę farmerską oraz sos czosnkowy. Moje imię Aleks Zambrzycki, a ty subskrybujesz, ziomek.
Fun fact, tutaj stoją dwa samochody dostawcze Pizzy Hut.
A my zamawiamy Pizza Hut.
Tuż przed nimi.
Godzina dostawy. Możemy wybrać godzinę dostawy. Jest możliwość tylko na 17:08. Aktualnie mamy 16:40, czyli 29 minut. Zamawiam i płacę. Kochani, pizza zamówiona, jest 16:40. My włączamy stoper, żeby być pewni, o której dokładnie nam ją dostarczą. Ile im to zajmie? Ma 28 minut to zająć. 3, 2, 1. 28 minut minęło. Gdzie jest moja pizza? Czemu się spóźniają z dowozem? Chyba wystawię jedną gwiazdkę. Pokazałem dwa. Jedną mi chodziło, tak? Nie kontaktował się z nami jeszcze nikt. No dobra, kochani, no co? No czekamy, marzniemy i czekamy na naszą pizzkę, nie? Kochani, mija właśnie 30 minuta, 30 sekunda i ja zobaczyłem pana z Pizzy Hut. To chyba on. Czyli co? Aktualnie można powiedzieć, że 31 minut. Tyle wyniósł czas. 3 minuty opóźnienia to nie 2 godziny, więc dobra, idziemy odebrać naszą pizzkę. Dzień dobry, ja zabiorę pod szkołą, <laughs> sorki.
To był pan w restauracji.
No byłem, no. <laughs> Byłem w restauracji, a teraz zamówiłem jeszcze tutaj. Ekspresowo jest pan, więc super.
Przepraszam.
Ale za co?
Za szybko.
Ekspresowo. A, za szybko. <laughs> Opłacone było wszystko, nie?
Tak.
Dobra, sos czosnkowy jest i pizka.
I zamówienie.
Super, bardzo dziękuję. Miłego dzionka życzę. Do widzenia. Pan się zaśmiał, powiedział, że widział nas w restauracji. O co chodzi? Czemu teraz tutaj zamawiamy? Bardzo sympatyczny, zresztą sami widzieliście. Razem tam staliśmy, nie? Pizka wygląda tak. Jest w miarę podobnie. Jest ciutkę gorzej, ale czy by było mocno gorzej? Ej, co to myślisz? Weź zobacz, serio.
A na tamtej były pieczarki?
Identycznie czy... Tak, były.
Okej.
Mam wrażenie, że po prostu na tej pizzy w restauracji mieliśmy ciutkę więcej rzeczy. Macie teraz porównanie, mam nadzieję. Pizzę, którą jedliśmy w restauracji i pizzę, którą mamy tutaj. I po prostu porównajcie ją i dajcie znać w komentarzu, która wygląda lepiej, czy była faworyzacja, czy nie.
Ja mam pomysł, może po prostu otwórz ten karton, co tam leży.
+1.
<laughs>
<laughs> Według mnie faworyzacji nie ma. Sprawdźmy, póki ją dostaliśmy i dosłownie przyjechała co minutę temu, jak smakuje.
To samo co tam. Dobra pizza po prostu. Dobra misiaki, zamówiliśmy pizzkę, widzieliście, jak ona wygląda. Według mnie nie było żadnej faworyzacji, czy z kamerą, czy bez kamery. Przyjechała na dowóz taka sama, jaką dostaliśmy w restauracji. I tu, i tu była pizza fajna. W restauracji obsługa była bardzo miła. Ten kucharz, który tam był, co powiedział też o promocji, o tym, że jest ta promocja, że jak chcę skorzystać, to mogę. Bardzo sympatyczny. Jak wychodziliśmy, to życzył nam fajnego dnia, wszystkiego dobrego i tak dalej. Uśmiechnięty bardzo. Jedyny minus za brak łazienki i za taki mały lokal. No na randkę tam bym dziewczyny nie zabrał. Co jeszcze fajne, na wynos jak zamówiłem sos czosnkowy, który przyjechał. Były opinie, że zamówienia są niekompletne. My dostaliśmy na pizzy wszystko. Sos normalnie był. Bardzo fajne, że jest w takiej plastikowej, powiedzmy, to torebeczce. Nie ma opcji, że to się rozleje. Ja wystawiam opinię 4 na 5, a ty zostawiasz suba, komentarz, lajka i widzimy się za tydzień.